Tam w oddali jeszcze mały konik zasuwa. <laughs> To jest kucyk, taki malutki. O, jak biega. <laughs> Mama tam sobie stoi, a mały biega.
Ale teraz ja mam attention od ten małego.
Tak, jest uwaga małego, obserwuję ją. Kto tu się zbliża.
Bo uche
Tak, były uszy do przodu. Ja muszę tłumaczyć, bo ciebie nie będzie słychać, bo ty jesteś odwrócona i wtedy ta kamera nie łapie głosu, dlatego ja od razu tłumaczę, co ty mówisz. <laughs> Mały ciekawski. <laughs>
w tym moment małego nie wie, co ja chcę i ja nie chcę dotykać, ja nie chcę za krótko.
Tak, jak się czuje niepewnie, to on sobie sam dystans zwiększa wtedy.
Bo tak,
Bo nie wie, co się dzieje, więc po prostu zwiększa sobie dystans. Ale obserwuje cały czas. <laughs>
kiedy ja idę od tyłu strony zaraz, ten mały idzie dalej. Kiedy ja idę od przodu, ten mały stoi. Stoi.
Tak, jak podchodzi drapieżnik od tyłu.
Oj was. Klepają.
Bociany klepią, czy klekatają.
I tak.
<laughs>
Okej. Ja spróbuję. De alertheid is er.
Obserwuje, obserwuje, ale idzie.
To jest ogierka. Ja idę do babka i ja zobacz, ja nie jestem w środku matka i źrebak.
Czekaj, a ja podejdę. Poczekaj, poczekaj, podejdę. Bo cię wcale nie słychać. <laughs> O, idzie mały do ciebie. Zainteresowany. <laughs> A, jego twoje frędzle interesują sukienki. <laughs> No ci je zje. <laughs>
Ale jak widziałyście, ja nie dotykałam ten małego. Ja dałam ten mały pozwolenie, on mógł dotykać mnie. Ale ja nie dotykałam, tylko robiłam moje ręce. Bo od momentu my, dorosłi ludzie i oni ludzie, my chcemy od razu dotykać, to jest over. Dan willen ze niet.
Jak go od razu dotkniesz, no to wtedy jest koniec, nie? Tak zwany. Ponieważ no, on najpierw sprawdza nosem i tak dalej, to jest takie jego wyczucie, czy można go dotknąć i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Jak tak od razu podchodzimy już od razu z rękami, to wtedy włącza się instynkt, no, jakieś zagrożenie, on tu wyciąga ręce na mnie, coś tu chce ode mnie, tego typu rzeczy, no i wtedy taki koń od razu się przestraszy.
Tak.
A jak my po prostu siedzimy cicho, to jak widzieliście, on po prostu sam przyszedł.
Tak.
Ale to jest tak samo, kiedy my jesteśmy na przykład na sklep albo na restaurację i za jeden raz przyjdą ludzie, i którzy dotykają nas, u mnie oni mają problem, naprawdę. Bo ja nie dałam pozwolenia. Też nie jest pisane na mój plec, dotykać mnie. Nie.
<laughs>
Masz dziób, możesz pytać, ale nie bez pytania, bo want dat betekent namelijk dat de mensen geen enkel respect hebben voor mijn persoonlijke grens die ik stel.
Tak jest.
En dat is niet aanraken. Je mag kijken.
No i to tak wtedy jakby po prostu ktoś nie miał respektu na jej osobowe, nie? Na jej ludzkie granice jak gdyby.
Tak.
<laughs>
Ludzie mogą zobaczyć, ale nie dotykać.
Tak jest, dokładnie.
Tak samo na konie, tak samo na inne małe zwierzęta.
Masa tego jest. Po prostu no, obchodzić się z szacunkiem i z respektem, a szczególnie właśnie przy zwierzętach.
Tak.
Ponieważ zwierzę to zawsze jest zwierzę i zwierzę zawsze inaczej może zareagować na różne rzeczy i po prostu trzeba na to zwracać uwagę.
Tak jest.
Dobrze, idziemy jeszcze do nich.
Ale kiedy idziemy, ja trzymam mój odstęp, kiedy ja trzymam mój odstęp, ale kiedy ten mały albo ten duży chcą będą u mnie, to jest ok.
Mhm.
One nie chcą,
Jak widzimy, one nie mają ochoty zbytnio teraz. One sobie idą i chcą mieć święty spokój tak zwany. <laughs>
bo ten mały chciał pić zaraz.
Tak jest. <laughs> Mały i tak jest ciekawy. I tak jest ciekawy. Go to jednak interesuje, kto tu przychodzi i kto tu tak kuca.
Tak.
<laughs>
En we zien hier
I go obserwuje.
ook de lenigheid. Zelfs van een veul.
Jest giętki, bo się może nawet podrapać za uchem tylnią nogą.
Tak.
<laughs>
Ah.
O, i idzie się położyć. O, dobranoc.
Dat is lekker, hè?
<laughs>
Nee, dat is voor de rugschuur even dat is jeuk.
Tak. Się też tak drapią, jak ich swędzi coś na plecach, to wtedy też się właśnie tak rolują.
Oh.
A najbardziej lubią te typowe takie konie w tych stentach i tak dalej. Jak się je ładnie wyszczotkuje, wypucuje i później się wypuści na dwór i prosto do gliny, cyk.
Tak.
<laughs> To uwielbiają.
To jest dla nich najbardziej super.
I ładny ten drzew ja widzę teraz.
Tak. I ten konik tutaj jest tutaj na tym łańcuszku, ale nie wiem, czy zauważyliście, jak ogromnie długi jest ten łańcuch. Bo on przed chwilką stał gdzieś tam.
Mhm.
A on już jest teraz tam. I może jeszcze iść dalej, ponieważ ja widzę, że ten łańcuch wychodzi gdzieś tutaj od tego drzewa. Także on może tam spokojnie jeszcze aż po ten cień sobie pójść. Także to nie jest 2 metry, jak to przeważnie taka krowa tutaj ma na pastwisku, gdzieś na łące, że ma 2 metry łańcuszka i tyle. Tylko po prostu tu jest cała masa tego. Także on tutaj ma miejsca praktycznie po całym terenie. Tylko to jest fajnie, bo tu nie ma tyle drzew, żeby się on nie mógł zaplątać tym łańcuchem gdzieś dookoła drzewa.
Tak.
Także jest to, widzę, idealnie obliczone, że może sobie tak dojść, żeby się do następnych drzew nie zaplątać. Ale ma cień i ma jasne miejsca, gdzie se może chodzić tutaj. Także koniki sobie tutaj trawkę gryzą. Są szczęśliwe, zadowolone. Wszystko im się podoba. Pogoda dopisuje. Ten mały strasznie ciekawy. <laughs> Jak zawsze. Jak to konik. Ale niby są bardzo płoche, boją się, ale powiem wam, że czasem naprawdę są bardzo, bardzo ciekawe. Ponieważ jak ich coś zainteresuje, to już chcą to zobaczyć, chcą wiedzieć, co to jest, do czego to jest. Znaczy takie małe, ciekawskie stworzonka. <laughs> A szczególnie właśnie jeszcze jak są młode. Źrebaczek, to wtedy są naprawdę bardzo, bardzo ciekawe świata. I chcą po prostu wszystko widzieć, wiedzieć i słyszeć.
Ten spokój, który konie dają, to jest super dla mnie.
Tak. Relaks totalny. Dobrze, to my będziemy się zbierać. Także tyle na dziś. Trzymajcie się, hej. <laughs>
Do następnego razu.
Ja wam też pomacham, pa, <laughs> z tej strony.
Pa. <laughs>
Także idziemy z powrotem do domciu.
Pa.
Konikom nie zapomnij pomachać na do widzenia, <laughs> bo się obrażą.
<laughs> A nie.
Także trzymajcie się, hej. Także lecimy. Miłego dzionka wam wszystkim życzymy, hej.
Do następnego. Pa.